Czy wiesz, że przeciętny człowiek wykonuje 16 oddechów na minutę, 960 oddechów na godzinę, 23 tysiące oddechów dziennie, ponad 8 milionów oddechów rocznie? Oddychanie to podstawa i najważniejsza funkcja organizmu, a według statystyk aż 70% z nas oddycha zbyt płytko i szybko. Poprawny oddech wpływa na nasze zdrowie, witalność, nastrój, koncentrację, kreatywność, a przede wszystkim niweluje stres. Według badania przeprowadzonego wśród pracowników i pracodawców w ramach projektu Nie palę, bo 36% palaczy sięga po papierosy w sytuacji odczuwania stresu w celu jego zniwelowania. A jakby przerwę na dymka zastąpić właśnie ćwiczeniami oddechowymi?
Oddech ma ogromny wpływ na nasze życie. Oddech to energia. Z każdym oddechem wdychamy tlen, wdychamy pranę. To ma wpływ na generowanie energii. Oddech również masuje nasze serce. Przepona, główny mięsień oddechowy, który jest ulokowany w dolnej części naszych żeber, jest połączony z osierdziem, z naszym sercem. Kiedy ten mięsień swobodnie, zrelaksowanie porusza się w dolnej części naszej klatki piersiowej, zwiększa się, polepsza się krążenie krwi. Oddech również ma ogromny wpływ na nasze emocje. Zobacz, co dzieje się, kiedy oddychasz płytko, powoli. Często przy takim oddychaniu płytkim emocjonalnie czujemy się może smutni, może pojawia się depresja. A zmiana takiego oddechu na głęboki, połączony oddech może wpłynąć bardzo szybko na zmianę Twoich emocji, na wejście w stan radości, do energetyzowania. Jeżeli masz siedzący tryb życia, postaraj się, aby co pół godziny, co 40 minut maksymalnie wstać, przeciągnąć się, rozciągnąć i pooddychać parę minut. Zwróćmy uwagę na to, gdzie oddychamy. Często w zamkniętych pomieszczeniach, gdzie jest klimatyzacja, powietrze, które wdychamy, ma bardzo niską zawartość tlenu. Wyjdźmy, spędźmy czas na zewnątrz, znajdźmy może park, który jest niedaleko, albo las. Bądźmy na zewnątrz, dostarczamy w ten sposób bardzo dużą zawartość tlenu, tak zwanej prany. I to w bardzo szybki sposób może spowodować, że już po kilku minutach oddechu zmieni się nasz stan, nasze samopoczucie i nasza energetyka. Musimy znaleźć taki czas w ciągu dnia, sposób na oddychanie, które pozwoli nam też wejść w stan spokoju, odpoczynku, zrelaksowania, żebyśmy zbalansowali stan aktywności, dynamizmu ze stanem spokoju i odpoczynku. Zamiast wyjście na papierosa, zastąp to przerwą na głęboki oddech, rozciągnięcie ciała i ruch.
Chciałbym Ci zaprezentować serię 4 ćwiczeń oddechowych, które możesz praktykować każdego dnia. Pierwsze z tych ćwiczeń nazywa się skrzydła. Wyobraź sobie, że Twoje ramiona i ręce są skrzydłami. Na wdechu otwierasz ramiona, na wydechu zamykasz. Otwieramy, zamykamy. Kolejny etap to fala oceaniczna. W fali oceanicznej ważne jest to, żebyśmy stali ze stopami na szerokość bioder, zrelaksowane kolana, zrelaksowana miednica i na wdechu będziemy odchylali kręgosłup i na wydechu będziemy przybliżali kręgosłup, zginali go do przodu. Na wydechu wdech przez nos, wydech przez usta. Kolejny oddech to oddech harmonizujący. Zaproszę Cię w tym oddechu do tego, abyś usiadł w taki sposób, żeby mieć ugruntowane stopy, miednicę, abyś mógł wyprostować cały kręgosłup i siedzieć prosto. Ten oddech polega na tym, że będziemy oddychać taki sam okres czasu wdechu, pauzy po wdechu, wydech i pauza po wydechu. Ten oddech nazywa się też oddechem kwadratowym, dlatego że jest wdech 3 sekundy, pauza 3 sekundy, wydech 3 sekundy i pauza po wydechu 3 sekundy. Oddychamy przez nos. Wdech 3 sekundy, pauza 3 sekundy. Wstrzymaj oddech. Wydech 3 sekundy i wstrzymaj oddech 3 sekundy. Czwarty sposób oddechu możesz wykonać również na siedząco albo po prostu na leżąco położyć się i w pełni zrelaksować. To bardzo prosty oddech, polega tylko na tym, że oddychamy przez nos, łagodne wdechy i łagodne wydechy i wydłużamy wdech do 4, 5, może nawet 6 sekund. Popróbuj, co dla Ciebie jest komfortowe i wydech również 5 do 6 sekund. Spróbujmy razem. Wdech przez nos łagodny, możesz mieć oczy zamknięte i łagodny, spokojny, miękki wydech przez nos. Wdech i wydech.
Tą sekwencję możesz wykonywać rano lub wieczorem i nawet jeśli nie masz tych 20 minut, w czasie przerwy, podczas pracy, w ciągu dnia, znajdź chociaż 5 minut, aby zastąpić przerwę na papierosa zdrową przerwą na oddech, aby wejść w stan spokoju, odprężenia i relaksu.
Palenie papierosów i innych wyrobów tytoniowych jest przyczyną wielu chorób, w tym nowotworów, chorób narządu ruchu, układu krążenia, układu nerwowego i układu oddechowego. Nikotynizm jest główną przyczyną przewlekłej choroby płuc, której pierwsze objawy to zmniejszenie wydolności układu oddechowego, co powoduje duszności, czyli uczucie braku powietrza. Początkowo występuje ono w trakcie wysiłku, a w zaawansowanych stadiach, po kilku latach trwania choroby, także podczas spoczynku. Ćwiczenia oddechowe mogą być zdrową alternatywą przerwy na papierosa. Wystarczy kilka minut dziennie, by zadbać o zdrowie, zniwelować stres oraz wykorzystać swój potencjał, będąc efektywniejszym w życiu i biznesie. Zamień przerwę na papierosa na ćwiczenia oddechowe.
Nie palę, bo oddycham głęboko i kocham życie.
Jesteś pracodawcą, który troszczy się o zdrowie swoich pracowników i skutecznie wdraża programy promocji zdrowia wewnątrz firmy? Zgłoś się do programów Nie palę, bo i Pracodawca Zdrowia. Więcej o programach na www.niepalebo.pl i www.planujedługieżycie.pl.